Half-Life jest obecnie jednym z największych klasyków, jak chodzi o gry. I właściwie każdy gracz przynajmniej raz o tej produkcji słyszał. A przynajmniej jej tytuł. I ja, jako osoba, która grami przez lata się raczej średnio interesowała, plus urodziła się dość grubo po tym, jak ta produkcja wyszła, niezbyt interesowałem się tym tematem. I cóż, na dobrą sprawę, to moja przygoda z produkcjami z tego świata zaczęła się dopiero od Half-Life'a 2, którego kupił mi znajomy. Ale cały czas gdzieś z tyłu głowy chodziła mi myśl, żeby spróbować ograć jedynkę. Co niestety nie wyszło za dobrze. Ale zanim przejdziemy do konkretów, to jeśli materiał się wam spodoba, to miło mi będzie, jeżeli zostawicie łapkę w górę oraz subskrypcję. Z góry dzięki, a teraz bez dalszego gadania przejdźmy do tego, dlaczego nie dałem rady pokonać Half-Life'a. I żeby nie było, nie uważam, że Half-Life to zła gra. Przyznam, że gra sama w sobie jest ogólnie dobra, ale zdecydowanie nie jest ona dla wszystkich. I ja jestem przykładem osoby, która zwyczajnie się od tej produkcji odbiła. I naprawdę rozumiem, czemu ta gra ma swoich fanów oraz dlaczego może się ona zwyczajnie podobać. I nie chcę umniejszyć jej tego, że była ona rewolucyjna w swoich czasach. Jednak ja chciałem na nią spojrzeć z perspektywy osoby, która nigdy wcześniej w tą produkcję nie grała. I przede wszystkim chciałbym zacząć od rzeczy, która kompletnie mi nie przeszkadza i nie zamierzam o niej jakkolwiek marudzić. A tą rzeczą jest grafika. Czepianie się jej nie ma najmniejszego sensu, a nawet powiem, że pomimo lat nadal trzyma się dosyć dobrze. I mi osobiście pomogła w poczuciu, że gram już w klasyczną produkcję, co było serio przyjemne. No ale dobra, przejdźmy może do tego, o czym ta gra właściwie jest. I w bardzo dużym skrócie, wcielamy się w rolę niejakiego Gordona Freemana, który bierze udział w eksperymencie, który, jak można się spodziewać, nie idzie po myśli, przez co mamy teraz na głowie jakichś kosmitów oraz żołnierzy. I na dobrą sprawę wszystko w tej grze jest przeciwko nam i chce nas zabić ledwo po tym, jak zobaczy nas na oczy, czy inne oczopodobne rzeczy. I taka samotna podróż jest z jednej strony dosyć ciekawa, ale czasem brakuje czegokolwiek, żeby to uczucie zmniejszyć. Tak, wiem, są naukowcy i strażnicy, ale nie oszukujmy się. To są zwykłe NPC, na które już nigdy nie trafisz, a nawet często same giną. I niby uczucie bycia jednoosobową armią, co przeżyje wszystko i wszystkich, jest spoko, ale na dłuższą metę staje się to okropnie nudne. Przynajmniej dla mnie. Choć z drugiej strony przyznam, że faktycznie buduje to klimat miejsca, które odcięte jest od wszelkiej cywilizacji. No dobra, co kto lubi. I przyznam, że choć fabuła jest prosta, to mi się nawet mimo wszystko podobała. Choć obecnie brakuje jej paru szlifów.
Jednak tym, co mnie osobiście najbardziej zirytowało, jest rozgrywka. I jak ogólnie w dużej ilości przypadków nie przeszkadza mi to, jak gra jest powtarzalna, to mam jeden bardzo duży warunek, jakim jest to, żeby była ona po prostu przyjemna i angażująca. I właśnie tutaj pojawia się największy problem Half-Life'a według mnie. Gra jest po prostu zbyt powtarzalna i zwyczajnie nużąca. Nie mówiąc już o tym, jak bardzo mi się ona ciągnęła. Gra wygląda właściwie cały czas tak samo. Przejdź z punktu A do punktu B, strzelaj do wszystkiego, co się rusza, nie daj się zabić. A, no i są jeszcze zagadki logiczne. I przyznam, że same w sobie nie są złym pomysłem. Ba, uważam, że każda gra tego typu powinna mieć chociaż trochę zagadek, w których trzeba ruszyć głową. Problem w tym, że w Half-Life'ie są one czasem trochę irytujące. I to nie tak, że są one jakieś niesamowicie trudne, ale po prostu czasem miałem wrażenie, że mnie z jakiegoś powodu bardziej denerwują niż bawią. Wracając. Rozgrywka to mimo wszystko jednak bieganie i strzelanie, często w dosyć wąskich korytarzach. A, no i jest jeszcze rozwalanie pudeł, w których mogą być apteczki i tak dalej. I co do strzelania, to mam mieszane uczucia. Z jednej strony automatyczne celowanie jest czasem denerwujące, ale po przełączeniu się na normalny tryb było jeszcze gorzej, więc postanowiłem zostać przy natywnych ustawieniach. I tak, wiem, Half-Life 2, który według mnie jest dużo lepszy, również polega na bieganiu i strzelaniu w kółko. Ale mam wrażenie, że zwyczajnie ma ona więcej mechanik, które chociaż trochę eliminowało poczucie robienia tego samego w kółko. Nie mówiąc o tym, że mamy tutaj więcej lokacji, które rzeczywiście się od siebie różnią, przez to odczucia są zupełnie inne. Ale taką wisienką na torcie tego, czemu się poddałem i nie ograłem całości, jest to, jak bardzo gra mi się zwyczajnie dłużyła i jak bardzo błądziłem po korytarzach jak głupi. Nie będę kłamał, ale nawet były momenty, kiedy musiałem zobaczyć walkthrough na YouTubie, żeby wiedzieć, gdzie mam iść i co do cholery zrobić. I po zobaczeniu, że nawet nie jestem na dobrą sprawę w 1/3 całości, to myślałem, że ktoś sobie ze mnie robi jaja. I w pewnym momencie zwyczajnie odpuściłem i uznałem, że więcej zwyczajnie nie dam rady. I nie chcę się dalej męczyć. I tym sposobem możemy przejść do ostatniej rzeczy, jaką jest audio. I tak, mam na myśli audio, bo o muzyce możesz tutaj zapomnieć. Przez właściwie całą grę jedynie będziesz słyszeć dźwięki, jakie tworzysz ty bądź otoczenie. Co do samej jakości dźwięku, to nie mam co dużo mówić. Nie jest ona zbyt dobra i właściwie tylko intro ma spoko jakość.
This automated train Provided for the security and
I chyba tyle, co mam do powiedzenia w tej sprawie. Także no, nie będę kłamać, że po wielu pozytywnych opiniach o tej grze oraz o tym, jak bardzo kultowa ona jest, miałem nadzieję, że będzie to świetna przygoda, ale niestety tak nie jest. I nie dałem rady ukończyć tej produkcji, chociaż naprawdę chciałem. Jednak nie zamierzam zabrać jej tego, że posiada ona ogromną ilość fanów, jest obecnie klasykiem. Mimo wszystko nie dziwię się, czemu tak jest, ale dla mnie, osoby, dla której nie posiada ona poczucia nostalgii ani niczego w tym stylu, nie była to przyjemna podróż. Ale cieszę się, że spróbowałem i dałem szansę tej grze. I jeśli jesteś osobą, która zastanawia się, czy warto jest ją kupić, to uważam, że ze względu na to, jak tanio tą produkcję można zakupić, to spróbowanie złym pomysłem nie jest. Każdy ma swoje gusta. Jednemu się ta produkcja spodoba, drugiemu nie. Jeśli po tej recenzji masz mieszane uczucia co do tego, czy dać szansę Half-Life'owi, to może lepiej będzie zastanowić się parę razy przed podjęciem właściwej decyzji, która będzie zgodna z tobą oraz tym, co czujesz. I na dobrą sprawę to tyle, co miałem dziś do powiedzenia. Liczę na to, że nie zostanę zamordowany w komentarzach. Jeśli materiał się wam spodobał, to zapraszam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji. Jak zawsze zapraszam również na moje inne social media, do których linki znajdziecie w opisie. Ja byłem Areowski, do zobaczenia i usłyszenia w innych materiałach. See ya! A właśnie, prawie zapomniałem, Half-Life ma jeszcze jeden plus. Dzięki niemu mógł powstać Half-Life 2.